Dzień dobry YouTube, witajcie w kolejnym vlogu. Ja przed chwilą zjadłam śniadanie, tutaj jeszcze dopijam kawę, która już jest zimna. E, śniadanie do pracy to serek wiejski, rzodkiewka, ogórek, lekko posoliłam solą himalajską i wszystko posypałam szczypiorkiem, uwielbiam. E, pokrywkę zaraz sobie założę, tylko mam jedną rękę zajętą. Tutaj jeszcze e, warzywa muszę włożyć do lodówki. Dobra, ogarniamy się i jedziemy do pracy i zaczynamy kolejny dzień. Jak jest pudełko, to jest i kod. Przyszło dzisiaj moje zamówienie. Skończyła mi się dzisiaj rano kredka do brwi Anastasia Beverly Hills, moja ulubiona. Kto mnie śledzi na bieżąco, to wie, że tą kredkę zawsze zamawiam. Wiele z Was mi też polecało kredkę do brwi Soap and Glory. Ja miałam kredkę tej marki, ale słuchajcie, nie, nie spasowała mi. Dla mnie ona jest po prostu za twarda, za tępa, albo ja nie potrafię nią podkreślać brwi. A jeżeli chodzi właśnie o tą z Anastasia Beverly Hills, to jest fenomenalna, jest miękka, super zagęszcza, uzupełnia puste miejsca między włoskami, naprawdę bardzo ją lubię. Zresztą e, moje brwi od Was dostają bardzo dużo komplementów, także chyba doszłam do wprawy i y, podkreślam je y, ładnie. Także tutaj nowe opakowanie, to wędruje do śmieci. Chcesz, to się możesz pobawić. Bardzo się cieszę, a co lepsze, zobaczcie, takie pudełko wielkie, a opakowanie z kredką takie małe. Wcześniej zamówienie przychodziło mi pocztą, dzisiaj po raz pierwszy przyszło kurierem. Pan kurier dzwoni, a my jesteśmy w pracy. No i mówię do Dominika, że najlepiej jakby mi podjechał, bo nie mam kredki. Zabiorą mi paczkę na bazę i jak nie uda mi się podjechać dzisiaj, to jutro jestem bez kredki do brwi. No i Dominik mówi, akurat nie miał nic takiego ważnego do roboty, więc mówi spoko, mam czas, mogę podjechać. I podjechał mi, odebrał, yy, ale wolałabym, żeby przyszło pocztą. No ale co tu się dzieje, co tu się dzieje? Nie do wiary, w tygodniu kotlety jedzą. Operator właśnie robi kotlety. E, brakło nam bułki tartej, więc musi zmielić, więc ja się streszczam, bo za chwilę będzie głośno. A ja właśnie wrzucam do naczynia ceramicznego roast potatoes. Nie wiem, czy lubicie, ja bardzo lubię. I z operatorem zrobimy sobie takie większe ziemniaczki opiekane. Zaraz je lekko jeszcze posolę i poleję oliwą z oliwek do piekarnika i pycha. Wielokrotnie Wam powtarzam, że jestem gapą i naprawdę jestem gapą. Może jestem zorganizowana, ale gapostwo to moje drugie imię. Zamawiałam kredkę w pracy, bo wiedziałam, że mi się kończy i słuchajcie, pomyliłam odcienie. Zamiast zamówić odcień dark brown, który używam i który jest idealny, ja zamówiłam taupe i teraz muszę zamówić drugą kredkę w tym odcieniu. Ten będzie za jasny. Rozpakuję go, ale wydaje mi się, że będzie za jasny. Ewentualnie pokryję kredkę cieniem. Ale wtopa, Agi, ty nie ogarze życiowy. Masakra.
Teraz się kapnęłam, bo Lili się bawiła na łóżku tą starą kredką, a ja chciałam jej zabrać i wyrzucić do kosza, żeby czasami tutaj ona nie y, ugryzła plastiku i no, trudno. Nic dodać, nic ująć. <laughs> Hej, chodź tu, pokaż nam się. Ale masz piękną obrożę, zobaczcie, jaka piękna, czarna, tak? A noszę ją tylko dlatego, że jej prawie nie czuć, bo jakby mi pani założyła obrożę różową, to bym tu chyba się wściekła, tak? Ona nie czuje tego czokera i dlatego nosi. <laughs> Ja jej tak dla żartów założyłam. Chociaż jakbym jej zdjęła i dała, to na pewno by go zgryzła, bo jednego czokera tak zmuciła ostatnio. Mały złodziej ukradł z komody czoker i zniszczył, tak? Musiałam kupić drugi. No. Ty, łobuzie mały. Łobuzie mały. Dobra, dawaj ten czoker. Bo za chwilę nic z niego nie będzie. Schowasz się pod łóżkiem i zgryziesz. Tak? A tu jest, tu jest, tu jest. A, <laughs> właśnie tak. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, koniec żartów. Aga, bo za chwilę będzie po czokerze. Czokera nie zgryzła, ale chciała wskoczyć na komodę i zwaliła mi mojego białego ananasa.
No i patrz, ładnie sklejone.
Ananas uderzył o nogę od biurka, a noga jest metalowa i tutaj jeden się utrącił. Już w dwóch miejscach jest utrącony, bo raz ja zwaliłam.
No i nawet, ale nawet nie widać. Popatrz, yy, yy, chciałem zapytać, chciałem zapytać widzów, czy widać, że było coś utrącone?
Ja wiem, że nie widać, widać tylko...
Nie.
A bo to chyba z drugiej strony jest. <laughs> Ja też raz, jak wstałam w środku nocy do...
Nie. Tu jest, o.
Tutaj to jest moje, a jej jest tutaj z drugiej, tylko nie chcę ruszać, tak.
Tu, to. Tu u góry.
Ja też raz wstałam w środku nocy albo nad ranem, <laughs> nie pamiętam, do ubikacji i ta, wzięłam taki zakręt, że walnęłam o komodę, ananas spadł i po raz pierwszy go ja utrąciłam. No a dzisiaj Lili.
No ale już jest całe.
A mówiłam jej, że nie wskoczysz. Nie, ona się uparła i poszła.
No to ci pokazała, pokazała ci, że potrafi.
Na wiele potrafi. No dobra, niech schnie. Jeszcze tydzień i będzie ananas dotąd.
Tak wygląda zamiatanie, tak?
Tak.
Lili ci pomaga.
Wystarczy tylko, że zacznę zamiatać, ona od razu przybiega i atakuje miotłę. Jest atakante. Koniecznie muszę sobie kupić mały odkurzacz. Bo tak to nie ma rady.
To będzie uciekała przed odkurzacz.
Szczot, szczotecz, szczoteczka, Boże, to nie szczoteczka do zębów, tylko miotełka. Miotełka po prostu już tak się rozlazła przez nią. O, zobacz, jak ona się będzie wyżywać. Za chwilę będzie moje palce zwalać, żebym puściła miotełkę. No widzisz, też tak umie. <laughs> Odbieram od Was komentarze pod dzisiejszym vlogiem, dla mnie dzisiejszym, a dla Was wczorajszym. I wiele z Was nie spodziewało się takiej historii, a uwierzcie mi, że ta historia, którą Wam powiedziałam w ostatnim vlogu, to jest pikuś. Ja przez y, najbliższy okres, tylko nie wiem, czy to będzie vlog po vlogu, czy yy, zrobię jakąś przerwę. Nie wiem, zobaczymy, na ile będę miała czasu i siły, żeby Wam to wszystko opowiedzieć. Poruszę kilka dla mnie bardzo ważnych kwestii, może nie prywatnych, ale za dużo się wydarzyło i też na niektóre rzeczy nie pozwolę, a przede wszystkim chcę porozmawiać z Wami. Może ktoś, jak usłyszy, co mam do powiedzenia, sytuację będzie kojarzył albo nie, no nie wiem, zobaczymy. W każdym razie dzisiaj temat odnośnie Weroniki, a przede wszystkim tego, dlaczego jej nie było. Wiem, że są wśród Was widzowie, którzy mnie oglądają już bardzo długo do tej pory, są z nami, oglądają, wspierają i tak dalej, więc na pewno pamiętają vlogmas z dwa tysiące piętnastego roku. I przed samymi świętami, dwa dni czy trzy dni przed świętami w filmie pojawiła się Weronika. Przywitała się, nagrywałyśmy wspólnie, potem Nowy Rok, Weronika wróciła do szkoły po feriach, my wróciliśmy do pracy i czekaliśmy, będą ferie, będziemy wspólnie nagrywać. Miała ferie, nagrywałyśmy wspólne vlogi, filmy, challenge, yy, hole, no przeróżna tematyka się pojawiała, zresztą mm, przypuszczam, że pamiętacie, nawet yy, z Weroniką nagrywałam przepis na yy, babkę. Jest do tej pory na moim kanale, ale to Wam przypomnę przed Wielkanocą. Nie odbiegam od tematu. Ja Wam wtedy oznajmiłam, że Weronika mieszka w Irlandii, nie w Anglii. Nie wiem, kto wprowadza w błąd i dlaczego, ale są złośliwe komentarze, które się pojawiają, że mieszka w Anglii. Bzdura, po prostu ludzie piszą albo mówią to, co chcą, a nie słuchają tego, co ja mówię. Oznajmiłam, że Weronika mieszka w Irlandii, także od razu kto jest w błędzie, to poprawia. Mieszka w Irlandii i żadnych szczegółów nie podawałam, bo dla mnie reszta już jest prywatna. Tak jak Wam przed chwilą wspomniałam, nagrywałyśmy wspólne filmy, filmy się pojawiały, yy, nagrywałam vlogi, mogliście być razem z nami, uczestniczyć, przemieszczać się, nie wiem, do miasta, do restauracji, gdziekolwiek. Ale po kilku miesiącach doszłam do wniosku, że to nie ma sensu, coraz gorsze pojawiają się komentarze w kierunku Weroniki, coraz więcej trolli próbuje zaczerpnąć informacje, a gdzie Weronika mieszka, z kim mieszka i tak dalej, i tak dalej, a dla mnie to jest sfera prywatna i wydaje mi się, że nigdy tego tematu nie poruszę na YouTube, ale jak to mówią, nigdy nie mów nigdy, może przyjdzie taki dzień, że będę chciała z Wami na ten temat porozmawiać. Zobaczymy, w każdym razie dzisiaj rozmawiamy na temat, dlaczego nie było Weroniki. I doszłam do wniosku, żeby trollom zamknąć, mówiąc brzydko, gębę, przestaję pokazywać Weronikę dla jej dobra, nie będzie się pokazywać w moich filmach, nawet jeżeli ja będę nagrywać vlogi i będziemy jechać do kina, nad morze, czy będziemy cokolwiek robić wszyscy razem, Tego w moich vlogach nie będzie. I na pewno, cię, na pewno zauważyliście, że te vlogi stały się dla mnie już momentami nudne, bo nic się nie działo i nawet jak spędzaliśmy wszyscy razem wspólnie czas, oprócz tego, że u nas w mieszkaniu, to poza domem nie było nagrywania na YouTube. To była, to było moje święte postanowienie i tak robiłam. E, Wiele z Was mnie spotykało w centrum handlowym, w Pennysie, w Swords, w Blanchu, czy na przykład gdzieś Wam migłam i pisaliście mi: o Aga, widziałem Cię, widział, czy widziałam Cię tu i tu. E, tak, były takie, były takie momenty, że byliśmy wszyscy razem i Wy nas widzieliście, ale dla mnie to było normalne, no bo y, Irlandia nie jest jakaś ogro- nie jest jakimś ogromnym państwem, Dublin nie jest też jakimś wielkim miastem i normalne, że będziemy na siebie przypadkiem wpadać w różnych miejscach. No i tak Wam powiedziałam, e, przestałam pokazywać Weronikę, doszłam do wniosku, że dla jej dobra i zaoszczędzenia jej e, różnych tematów najlepiej jak jej nie będzie. Poza tym e, pod jednym e, z filmów już po nowym roku, czyli w dwa tysiące szesnastym roku, tylko nie pamiętam, czy to był marzec, czy to już było później, nie pamiętam tego, pojawił się wredny komentarz, yy, który uderzył we mnie, uderzył w Weronikę. Weronika akurat oglądała stare filmy i ona ten komentarz dziecko przeczytało, jej było przykro, mi było przykro, ja musiałam jej tłumaczyć, dlaczego ludzie tacy są złośliwi i tak dalej, ale wiadomo, ona zapomniała, ja zapomniałam. Weroniki nie było. I myślicie, że coś to dało? Nie. Pojawiały się coraz gorsze komentarze. Weronika chciała się pojawić już na wakacjach w moich filmach, ale ja powiedziałam, dziecko, dla twojego dobra nie. Później chciała się po raz kolejny pojawić, jak miała w kolejne, kolejną przerwę, to chyba październik. Ja też powiedziałam, że nie. Ale ona była przekonana, że jak już będę nagrywać vlogi przedświąteczne, świąteczne, to ona się pojawi, a ja jej powiedziałam, że nie. I ona, słuchajcie, stoi przede mną i mówi do mnie, jak ja odpowiedziałam, że, że nie będziemy razem nagrywać, to ona do mnie mówi: ciociu, czy ty się mnie wstydzisz? Bo takie też pojawiały się komentarze, że się y, siostrzenicy wstydzę. Boże, ludzie to są tępi. Ja mówię, dziecko, co ty mówisz, ja się w życiu ciebie nie wstydzę. Ja to robię dla twojego dobra. I wtedy zrozumiałam, że tak naprawdę dobra nie będzie, bo y, trolle nie odpuszczą, dalej będziemy atakowani, dalej będziemy obrażani. Y, może nawet y, nie tyle Weronika, bo jak przestała się pokazywać w filmach, to ataki były na moją osobę i doszłam do wniosku, kurde, mam to gdzieś, y, zaczniemy razem nagrywać, będzie, będą pojawiać się wspólne filmy. Jeżeli będziemy spędzać razem, razem czas, to będę dla Was vlogować, czy będą wątki we vlogach, czy jakieś inne materiały.
I słuchajcie, no materiały się pojawiły od niedawna, bo tak naprawdę do początków lutego, połowy lutego tego roku, już nie pamiętam dokładnie, słuchajcie, bo to bym musiała mieć, nie wiem, jaką głowę, żeby to wszystko spamiętać. Byłam do jakiegoś okresu na nie, jeszcze w tym roku, ale potem doszłam do wniosku, że nie jestem w stanie nic zrobić, ludzie są wredni, są złośliwi, są zawistni i tylko żeby dokopać, dowalić, a najlepsze jest to, najlepsze w tym wszystkim jest to, podkreślam po raz drugi, że nie znają prawdy, nie piszą prawdy, oczerniają, wypisują takie herezje, takie bzdury, że się w głowie nie mieści. I dlatego y, od pewnego czasu Weroniczka pojawia się w filmach, jest bardzo szczęśliwa, a jak ona jest szczęśliwa, to ja jestem bardzo szczęśliwa. I jak będziemy gdziekolwiek razem, czy będziemy spędzać czas, będziemy się bawić, grać, cokolwiek robić, to ja będę nagrywać, czy to się komuś podoba, czy się nie podoba. Tak naprawdę mam to gdzieś. Ja to robię dla Was, dla widzów, dla siebie też w jakimś stopniu, a trolle istnieć będą i nic z nimi nie zrobimy. Chyba że macie jakąś trutkę, to dajcie znać. To może coś razem wykombinujemy magicznego. Także już wiecie, dlaczego nie było Weroniki, dlaczego się nie pojawiała. Zresztą jestem ciotką i to ja decyduję, co, co będę robić, czy, czy będzie się pokazywać, czy się nie będzie pokazywać i nikt mi nie będzie e, mówił, że jestem wiedźmą, jestem złą ciotką, bo ja uważam, że jestem bardzo dobrą ciotką, kocham ją nad życie, życie bym za nią oddała, ona jest dla mnie najważniejsza. A jak ona jest szczęśliwa, to ja jestem podwójnie szczęśliwa. Także już wiecie, e, znacie przyczynę, dlaczego nie było Weroniki. Wydaje mi się, że w dzisiejszym vlogu temat zakończymy, bo widzę, że już jest ponad dziesięć minut. Ja wiem, że tutaj będą jakieś cięcia na pewno, ale e, przypuszczam, że ten vlog może być za długi. Tak jak Wam powiedziałam, jeszcze poruszę różne kwestie, ale nie wiem, czy to będzie e, filmik po filmiku, czy po prostu zrobimy sobie przerwę i wtedy porozmawiamy na różne e, tematy. A jeżeli Wy znacie jakieś ciekawostki i newsy na mój temat, to wyślijcie mi maila, jestem bardzo ciekawa, co jeszcze od Was przeczytam, bo ostatnio dostałam maila od jednej z mojej widzki, to po prostu nie dowierzałam w to, co czytałam, co ludzie potrafią wypisać. A jeszcze zanim skończę, chciałam jedną sytuację wyjaśnić. Nigdy nie mówiłam, że Weronika przyjeżdża, wyjeżdża, przylatuje, odlatuje. Nie wiem, skąd ludzie, a przede wszystkim trolle, biorą takie bzdury. Tak samo jak nigdy nie mówiłam, że Weronika mieszka w Anglii. Po prostu ktoś nieświadomy albo po prostu chciał rozgrzać sytuację, napisał taką nieprawdę. Nigdy tak nie mówiłam, słuchajcie, ja nie mam piętnastu lat i ja wiem, co ja mówię i niech nikt bzdur nie pisze, Bo takie oczernianie naprawdę dla kogoś się może skończyć źle, także warto czasami pomyśleć, zanim cokolwiek się napisze, nie tylko w komentarzach. Także taki apel na sam koniec, a ja już się kończę tego vloga, tak jak mówię, jeszcze na pewno do różnych tematów wrócimy, tylko nie wiem, czy w kolejnych filmach, czy zrobimy sobie przerwę i dopiero wtedy Wam różne sytuacje opowiem. Także ja już na dzisiaj kończę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!